Jezu, Franek, czy my zawsze musimy mieć... Dawaj, no dawaj, dawaj, dawaj. Czy my zawsze musimy mieć tyle tego prania?
O Jezus.
Dawaj, do góry. Podnieś, bo się wysypie. Daj.
Mamo!
Skarpetka. Poczekaj, poczekaj, ale skarpetki musimy znaleźć. Zawsze te skarpetki gdzieś giną. Kto mieszka w naszym domu?
Potwór skarpetka.
Potwór skarpetkowy, który pożera nam skarpetki. Wiesz co, mi się wydaje, że on mieszka w większości domów w Polsce.
Tak.
I dlatego na przykład kanadyjskie dzieci, jak mieszkaliśmy w Kanadzie, to co robiły? Zakładały dwie skarpetki różne, o, i miały w nosie i tak chodziły do szkoły. Jest to forma ekologicznego uzupełnienia swojej garderoby? Ano jest. Franek, a ile się rozkłada plastikowa butelka?
Kilkaset lat. A ile się rozkłada na przykład takie spodnie się rozkładają?
Wiesz co, nie mam pojęcia, ale zapytam o to kogoś, kto się na tym zna. Dobra? I Ci wszystko opowiem.
Okej.
Dobra, teraz składaj, składaj, szukaj tych skarpetek, nurkuj. Nie dajmy się temu potworowi. No właśnie, dzisiaj będzie wszystko o ubraniach. Jak kupować, żeby nie marnować, nie wyrzucać i nie produkować ton śmieci, szmateksowych śmieci. Obniżka o 70%, kup dwie szmaty, dostaniesz trzecią gratis. Pani jest przedstawicielką fundacji, która zajmuje się właśnie takim świadomym kupowaniem. Po co nam tyle szmat?
Nie wiem po co. My się nad tym bardzo zastanawiamy i staramy się trochę wpłynąć na ludzi, żeby myśleli więcej, kiedy kupują, żeby nie dali się nabrać na ciągłe promocje, ciągłe nowe kolekcje, tą pogoń za nowym ciuchem. W zasadzie już w stosunku na przykład do 2000 roku o 60% więcej kupujemy teraz, więc to jest bardzo duży wzrost w krótkim czasie, tak.
Naprawdę?
Tego dodatkowo prawie połowa rzeczy, które kupujemy w ciągu roku, wyląduje na śmietnisku.
Po co nam tyle szmat?
No właśnie, <laughs> chyba zupełnie niepotrzebnie, zwłaszcza że wiele rzeczy w ogóle nawet czasem nie założymy albo założymy kilka razy, więc na pewno dajemy się wkręcić w taki model szybkiej mody, fast fashion i gonimy za tymi kolekcjami sieciówek zwłaszcza, których jest teraz coraz więcej, około nawet 20 w jednej sieciówce w ciągu roku. Kiedyś mieliśmy 4 kolekcje na 4 <laughs> pory roku, dzisiaj to jest ciągła pogoń za nowym ciuchem.
I co jeszcze zauważyłam, że wszystkie te ciuchy Są takie, jakby to powiedział wielki mistrz Gombrowicz, nie do. To znaczy tak, one tak, nie mają rękawów bardzo często, są lekko przykrótkie. Dlaczego, ja nie wiem, albo połowę brzucha nie ma, albo jest tylko jakaś taka zawiązywałka na górze i to też kosztuje. Dlaczego producenci odzieży takie chwyty stosują i po co?
Szczerze mówiąc, nie zastanawiałam się nigdy nad tym, ale na pewno jeśli kupimy ciuch bez rękawów, przydałoby nam się coś na ręce.
No właśnie.
Jeśli kupimy coś krótszego, może musimy dodatkowe ubrania też dokupić, więc na pewno wciąż zwiększa się ta nasza produkcja i konsumpcja.
No właśnie, no bo jeśli mam sukienkę bez rękawów, a wcale nie chcę pojawiać się w miejscu publicznym zupełnie bez rękawów, czy tylko na ramionczka, to muszę coś dokupić do tego, prawda? Jeśli jest za krótka, to muszę wziąć leginsy. Jeśli skarpety są za krótkie, to trzeba... I ojej, to jest niekończąca historia.
Coraz więcej i coraz więcej.
Ile tych ciuchów kupują Polki? Czy my wiemy?
No, wiemy, że statystycznie jedna osoba w Polsce wydaje na ciuchy około 1500 zł rocznie.
To jest dosyć dużo.
To jest dosyć dużo. Około 40% osób przyznaje się, że przynajmniej raz w miesiącu kupuje jakiś ciuch. Więc wydaje się to naprawdę sporo, zwłaszcza że na pewno są osoby, które kupują tego dużo, dużo więcej.
Ja kupiłam na przykład wczoraj na potrzeby naszego spotkania taki oto t-shirt w jednym z dyskontów. Wydaje mi się, że on jest dosyć przyzwoity, ma ładny kolor. Wie Pani, ile kosztował? 15 zł.
Trudno zgadnąć, no, możliwe.
15 zł. I teraz pytanie jest takie. Jeśli on wyląduje na śmietniku, a z mojego doświadczenia wynika, ja pracowałam 13 lat w telewizji. Pamiętam, jak 13 lat temu stylistki przynosiły t-shirty po to, żeby je założyć na planie programu, to one miałam wrażenie, że były dużo grubsze, z lepszej bawełny, a w tej chwili t-shirt wrzuca się do pralki i wyciąga się de facto szmatę. One są coraz gorszej jakości, czy to prawda?
To prawda, ponieważ kupujemy za 15 zł, więc ma to swoje konsekwencje. W zasadzie bardzo rzadko teraz spotyka się i t-shirty, i inne ubrania, które są w całości z włókien naturalnych, na przykład z naturalnej bawełny. Większość z nich ma domieszki syntetyczne, poliester. No to też wpływa na ich jakość, nie tylko na cenę. No i też niestety wpływa na to, co się później dzieje z tym ubraniem, kiedy już je wyrzucimy.
Jeśli mamy butelkę szklaną albo mamy opakowanie plastikowe, możemy odzyskać, prawda, ten materiał ponownie. Co się dzieje z ciuchami, jak one trafiają o tak na śmietnik?
No, w większości się ich nie odzyskuje.
Mhm.
Po prostu rozkładają się. Jeżeli są z naturalnych materiałów, to na przykład z naturalnej bawełny, to potrwa to kilka lat, ale większość z nich nie jest z naturalnej bawełny, tylko z domieszką włókien syntetycznych, poliestru i rozkłada się kilkaset lat.
Mhm. I kilkaset lat, bo ten akurat t-shirt, to sprawdziłam, ma domieszkę poliestru, czyli ma włókno syntetyczne, czyli ten t-shirt, jeśli wyrzucono by go podczas bitwy pod Grunwaldem, to dopiero teraz by się rozłożył, tak można powiedzieć?
Tak się szacuje, chociaż do końca tego nie wiemy, bo plastik, poliester ma kilkadziesiąt lat i nikt tak naprawdę nie wie, jak długo będzie się rozkładał, być może jeszcze dłużej.
Czy podczas rozkładania tego t-shirtu on będzie wydzielał jakieś niebezpieczne związki do środowiska?
No na pewno to nie są, sam poliester jest szkodliwy, ale też w ogóle mikroplastik uwalnia się z ubrań do środowiska, nie tylko jeśli leży na wysypisku, ale też na przykład jak go pierzemy.
Mhm.
W trakcie prania takie małe mikrowłókna uciekają z naszej pralki razem z wodą.
Mhm.
Są zbyt małe, żeby wychwyciły je oczyszczalnie ścieków. Niestety trafiają do rzek, do morza, do oceanów, do ryb i ostatecznie na nasz talerz.
No tak, ale są oczywiście tacy ekstremiści, którzy mówią, od kilku lat nie kupiłem żadnego nowego ciucha, chodzę w tych starych ciuchach z lat 70. Są tacy, którzy mówią, nigdy więcej nie użyję szamponu, od dzisiaj myję włosy mąką żytnią. Też są takie pomysły. Ja bym jednak nie chciała, żebyśmy poszli w tę stronę, ale żebyśmy znaleźli jakiś złoty środek. Co my, świadomi, odpowiedzialni konsumenci, możemy zrobić z tymi ciuchami?
No pierwsze, co możemy zrobić, to ich nie kupić. Po prostu kupować mniej, ograniczyć nasze kupowanie.
Kupować mniej.
Drugie, co możemy zrobić, jak już je kupimy, to nie wyrzucać ich na śmietnik, tylko na przykład do kontenerów, ale też zanim do kontenerów postanowimy ten ciuch wyrzucić, to możemy spróbować go oddać, wymienić, przerobić.
Mhm. Mhm.
Jest pewnie dużo pomysłów na to, co robić z ciuchami, zanim się je wyrzuci.
Ja mam dużo dzieci, więc zawsze wszystkie ubranka po dzieciach są czyszczone i oddawane znajomym. I wielu naszych znajomych mówi, że potem dzieci z dumą noszą te ubranka i mówią, to jest po Franku albo to jest po Janku, tak jakby no, ta obecność tej osoby była również razem z tym dzieckiem, ale no, dorosłym trudniej. Słyszałam, jak mieszkałam w Stanach, o takich przyjęciach, gdzie dziewczyny wymieniają się ciuchami.
Swap party.
No właśnie.
Tak, no myślę, że to jest popularne w Polsce już od na pewno kilku lat, żeby właśnie organizować takie imprezy. My też jako Fundacja Kupuj Odpowiedzialnie coś takiego robimy przy okazji różnych naszych eventów. Zapraszamy ludzi, żeby przynosili swoje ciuchy, których już nie chcą, i jednocześnie mają oni okazję wziąć coś, co ktoś inny przyniósł.
Mhm.
co może będzie tej danej osobie pasować. Też można to samemu zorganizować. Wspieramy też na przykład takie akcje wymiany ubrań w szkołach, więc to praktycznie jest bardzo proste do zrobienia i myślę, że każdy na tym zyskuje.
Czy rozsądne jest wrzucanie ciuchów, których już nie potrzebujemy, do tak zwanych kontenerów PCK?
Tak, myślę, że mimo wszystko tak. Pewnie niewiele osób wie, że no, te ubrania niestety, albo stety, nie trafiają do osób potrzebujących bezpośrednio. Raczej są sortowane i częściowo trafiają te najlepszej jakości do naszych polskich lumpeksów, sklepów z używaną odzieżą. Reszta, która się jeszcze nadaje do używania, trafia do krajów afrykańskich. Natomiast ta cała reszta, która już nie nadaje się do używania, jest przerabiana, czy to na czyściwo, czy na przykład jest używana do wypełniania siedzeń przy produkcji samochodów czy samolotów, czy nawet na alternatywne paliwo.
Mhm.
Ale, no właśnie, <laughs> na pewno jest to lepsze rozwiązanie niż wyrzucenie tego po prostu na śmietnik.
Zawsze coś.
Ale też trzeba powiedzieć, że firmy, które zbierają tą odzież, zajmują się tym recyklingiem, często jakiś procent swoich zysków przeznaczają na te fundacje, na przykład na PCK czy inne fundacje i to też w pewien sposób jest, myślę, że lepszym rozwiązaniem niż wyrzucenie po prostu na śmietnik ubrania.
Czy odpowiedzialny konsument albo konsumentka powinien kupować w second handach? Tani Armani opłaca się nam czy nie?
Myślę, że tak. No, zdecydowanie wiemy, że mamy za dużo ubrań w obiegu, mamy za dużo śmieci. Myślę, że też odpowiedzialny konsument, konsumentka powinien dać sygnał firmom, które te ubrania produkują, bo my jako konsumenci na pewno możemy wiele rzeczy zrobić, wymieniać się, wybierać naturalne materiały, wrzucać te nasze zużyte ciuchy do kontenerów, natomiast największy wpływ na sytuację mają producenci i na pewno warto też im dać znać, że nie chcemy byle jakiej <laughs> odzieży, że chcemy lepszej jakości materiałów i też lepszych warunków produkcji tych ubrań.
Jak to się dzieje, że powiedzmy ciuch, którego początkowa cena w sklepie wynosi 120 zł, ląduje na promocji w cenie 15,99? Jak to się opłaca producentowi?
No to się dzieje dzięki marży. Niestety w takim składzie ceny, którą my płacimy za ubranie, ten koszt rzeczywisty produkcji, materiał czy praca osób, które szyją nasze ubranie, to jest dużo mniejsza procentowo wartość. Szwaczka dostaje około 1% z naszej ceny. Natomiast około 50% to jest marża sklepu, więc jest tutaj margines, żeby ciąć.
Idziemy do centrum handlowego, kupujemy nowy fatałaszek, jesteśmy bardzo zadowolone, wrzucamy go na dno szafy i zapominamy o nim kompletnie.
A w zasadzie jaką on drogę przebył od momentu powstania do naszej szafy? Co w nim jest? Czym jest nasączony? Czym jest barwiony? Wiemy to?
No, załóżmy, że jest jednak materiał startowy bawełna, więc na pewno zaczęło się to na polach, gdzie rośnie bawełna i niestety już tam zaczynamy szkodzić środowisku, dlatego że do produkcji bawełny zużywa się mnóstwo środków chemicznych, pestycydów, środków owadobójczych i wiele z nich zostaje ostatecznie i w glebie, i w wodach gruntowych, zatruwając lokalne środowisko, ale też w naszym t-shircie.
Mhm. W glebie i w powietrzu.
Później trafia on do fabryk, gdzie też jest obrabiany dalej, czy to barwnikami, czy substancjami konserwującymi. Jak już wyrusza do nas z Azji jakimś statkiem, to trzeba go zabezpieczyć, więc mnóstwo substancji antygrzybicznych, antybakteryjnych znów się na nim znajduje. Do tego dodatkowo stosuje się środki, które utrwalają kolor, które ograniczają brudzenie, tak zwane formaldehydy.
Formaldehydy.
Także w całym tym procesie produkcji praktycznie na każdym etapie stosuje się jakąś chemię, która właśnie szkodzi i środowisku, i szkodzi nam. Do tego zużywa się zasoby. Wyprodukowanie takiego t-shirta to jest około 2,5 tysiąca litrów wody, więc całkiem sporo. No i też mówi się o tym, że przemysł odzieżowy to jest jeden z tych, który emitują najwięcej CO2. Tak dla porównania to jest więcej emisji w ciągu roku niż na przykład cały ruch lotniczy na świecie, więc całkiem sporo.
Gdybyśmy mogły podsumować, to tak. Po pierwsze, kupujmy mniej.
Mniej, tak, zdecydowanie.
Po drugie, kupujmy ubrania, które są dobrej jakości. Nawet jeśli zapłacimy więcej, to ponosimy dłużej.
Dłużej.
Po trzecie, wyrzucajmy ubrania, które są już nam niepotrzebne, do kontenerów albo oddajmy rodzinie, przyjaciołom, znajomym, na przykład ubranka po dzieciach. Kupujmy w second handach.
Tak.
Jeszcze o czymś zapomniałam?
No, wymieniajmy się, szukajmy może ubrań certyfikowanych, to też jest dodatkowy temat. Czasem można znaleźć ubrania z bawełny ekologicznej czy bawełny fair trade, które na pewno są i lepszej jakości, i mniej szkodliwe dla nas i dla środowiska.
I wcale nie trzeba chodzić w łapciach z łyka i w takiej kulbace z włosiennicy, żeby bardziej ekologicznie kupować i myśleć o swojej garderobie.
Nie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
To był kolejny odcinek na kanale EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i zbyt wielu szmat nie kupujcie.